São Paulo, moim zdaniem stadion, który przyjmuje właśnie tak energetyczne zespoły, tak elektryzujące w piersiach. Rewelacja tych mistrzostw Kanada, która wygrała 9 punktami swoją grupę. A grała, przypominam, w grupie z Kolumbią, Islandią i Norwegią. Gra z Holandią, która w swojej grupie trochę otarła się nawet o odpadnięcie, gdyby Słowenia wygrała swój ostatni mecz. Holandia mogła odpaść, ale to jednak Holandia awansowała i oni grają z tą Kanadą, którą są faworytem mimo wszystko. Przypominam, że jednak to Kanada wyszła z pierwszego miejsca w swojej grupie, a Holandia z drugiego. No może tutaj takie mała ciekawostka na ten temat powiedziałem. Teraz skład Kanady. Na bramce Kripoy, w obronie Cornelius, koło niego też The Davis, w ataku Cavallini i w ataku też The David. Teraz skład Holendrów: na bramce Cillessen, w obronie Veltman, w obronie Sergi de Veer i w ataku Depay i Luuk de Jong. To jest zespół holenderski. Widzieliście, Kanada w koszulkach czerwonych, a Holandia w tych takich czarnych strojach. Okay, Buenos Aires, 24 stopnie, godzina 16. Możemy zaczynać właśnie ten wielki pojedynek. Jest oczywiście 258 kibiców na stadionie. Z powodu pandemii nie jest oczywiście dużo kibiców. Mogło zasiąść tylko 10% publiczności, zasiadło tylko 258 kibiców, ale myślę, że doping będzie głośny tutaj w São Paulo. Cornelius, już ruszają Kanadyjczycy. David teraz w poprzeczkę strzela. To jeszcze nie jest koniec Kanady, teraz Holendrzy tutaj powolutku, ale się jednak starają się skontrować Kanadę. Teraz ładnie Veltman, broni to Krepoj. Teraz Cornelius, ładnie. Cavallini, zawodnik Werderu Brema. Oczywiście resztę zawodników gra oczywiście w MLS, ale to jest okazja dla Kanady. Raczej zawodników gra w MLS. Oczywiście też jeden wielki gwiazdor z Kanady, czyli Alphonso Davies, oczywiście gwiazda na linii obrony Bayernu Monachium. Wielki klub, myślę, że zrobi wielką karierę ten młody obrońca kanadyjski i nie ma bramki, ale teraz się otarła dosłownie o słupek. Na linii była ta piłka, teraz okazja dla Kanady, okazja Cornelius Davis. Davis może teraz swoją piątą bramkę do tych mistrzostw zdobyć. Uwaga, Cornelius. Piąty gol na tych mistrzostwach dla Kanady, dla Davisa. I gol! 1-0 dla Holandii, ależ teraz skontrowali. De Jong.
Upał doskwiera tutaj, upał doskwiera piłkarzom, ale Luka de Jonga to problemu nie było. 1-0. Cavallini. Jak ta Holandia delikatnie bliżej ćwierćfinału Cillessen, ależ teraz to wybronił normalnie jak struna. Minuta i 27 sekund do końca. Devir, okazja! Broni teraz co? Teraz mogła być bramka, ale na Kripoj na posterunku. Cavallini, David, Cavallini, Cavallini, okazja Kanady, Cavallini! Po jeden! Tutaj w São Paulo. Brawo! Ależ piękny gol! Lucas Cavallini. I Kanada w tym momencie ma szansę zakontrolować ten mecz. Jak na razie to Kanada kontroluje ten mecz. Uwaga! Kripo! I to jest właśnie klucz do kontrolowania meczu z strony Kanady, ale oni są natarczywi Holendrzy. Jest De Jong, ale teraz kontra! Memphis Depay! Ależ to teraz zrobił teraz potężnie! 2-1. Ależ teraz natarczywi Holendrzy. Natarczywość Holendrów pomogła, jest 2-1. Memphis Depay, ale już takie... Mówię tutaj o Holandii, która miała 4 punkty w grupie. Przypominam Portugalię w 2016 roku, kiedy też mieli 3 punkty w grupie i byli mistrzem Europy. Może to Holandia zrobi, bo bardzo ma taki apetyt, żeby być mistrzem świata. Uwaga, David! Teraz po ziemi! Davis 2-2! Ależ teraz zawodnik Bayernu Monachium ładnie to strzelił i mamy po 2. Mamy po 2 tutaj. Tutaj próba przewrotki dobitka Davisa i mamy 2-2. Załamany Cillessen, ale co z tego? Taka jest prawa futbolu, taka jest właśnie prawa futbolu. I dlatego się nie możemy czepić. 30 sekund do końca pierwszej połowy. Coraz mniej czasu tutaj w tej pierwszej połowie. Memphis Depay, jeszcze ostatnia sytuacja dla Holandii, teraz kontra Kanady. Jest szansa, żeby tą ostatnią akcję przeprowadzić. Uwaga, Cavallini i jest 3-2. Jest 3-2. Jest tak, 3-2 dla Kanady. To jest sensacja. I myślę, że ta rewelacja turnieju Kanada. Oni mogą zajść bardzo daleko. Myślę, że patent mają dzisiaj na wyeliminowanie pomarańczowych, bo już myślę, że pierwszą połowę już prawie wygrali. Pytanie, czy drugą wygrają, ale zobaczymy. Może jeszcze pierwszą też jeszcze nie wygrali. Może jeszcze Holandia to strzeli tego gola. Jest De Jong. De Veer. Koniec pierwszej połowy. Zapraszamy za te 15 minut do São Paulo. Jest 3-2 dla Kanady.
Holandia zaczyna tą drugą część spotkania w złych nastrojach. Przegrywają oni 3-2 zespołem, który powinni bardzo wysoko wygrać, ale no nie oszukujmy się. Kanada na tych mistrzostwach gra naprawdę wyśmienicie, znakomicie. Myślę, że to jest na razie najlepiej grająca ekipa na tych mistrzostwach, bo to jest ekipa, która zdobyła 9 punktów w swojej grupie, więc pierwsze miejsce. Był jeszcze tylko jeden taki zespół, który zdobył 9 punktów, to był grupowy rywal Holendrów, czyli Urugwaj, który zdobył właśnie 9 punktów. Teraz okazja dla Holandii, ależ teraz jeszcze nie koniec, jeszcze tu się starają. Właśnie Urugwaj zdobył także 9 punktów w swojej grupie, ale teraz Kanada próbuje, Cavallini, Kanada, tu okazja, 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 4-2, ależ to zrobił Cavallini. To jest drugi gol w tym meczu i 4-2, Kanada coraz bliżej, coraz bliżej tego awansu, ale no, nie mówmy, że to jest prawie awans, bo to jest futbol, to jest futbol, tu się wszystko jeszcze może wydarzyć. Jeszcze Holandia będzie się na pewno naciskać, jeszcze oni się nie podają, jeszcze 2 minuty meczu, to jest bardzo dużo czasu na odrobienie straty, to się wszystko może jeszcze wydarzyć. Uwaga, David Kanada, Memphis Depay, Depay, Depay teraz będzie się starał Veltman. Depay, ale teraz to zrobił Depay, a i poprzeczka, ależ teraz nie ratuje Kanadę. Teraz strzał do Witka 3-4, ależ teraz Memphis Depay. On zrobił to zaczarowany. Podobna bramka do bramki Davisa, tylko że ta bramka się odbiła bardziej od słupka. Memphis Depay. Drugi gol w tym meczu chyba? Chyba jo. Chyba to drugi gol w tym meczu. Teraz Kanada próbuje, jest Cavallini, Cornelius, a teraz okazja dla Kanady. David, David po ziemi! No bitka nie koniec, ale teraz mają wszędzie Holendrzy. Ależ teraz nie dał, no po prostu, zanim mówiłem, jakby to wpadło, to byłoby bramka już na 5-3. Teraz się czeka, jest Holandia na remis, uwaga, okazja Memphis Depay, jest okazja. A ja teraz spartocili to. Jest okazja na 5, no jest na 5-3, uwaga, David to buduje do bitka i gol! Jest 5-3, 5-3 dla Kanady, no proszę bardzo. Czyżby to już jest prawie ćwierćfinał? Chyba tak. Alphonso Davies, hat-trick w tym meczu, hat-trick. Gol dla Holandii jest 5-4. Memphis Depay. Holandia jeszcze próbuje. 15 sekund do końca. Okazja dla Kanady. Będzie bramka, która dobije Kanadę. To ostatnia szansa. 10 sekund do końca. Kanada musi teraz się odprężać. Okazja. Kripoń do broni. I jeszcze do Bitka. I panie tam do siatki. I gol! 2 minuty sekundy do końca. Remis. Ależ teraz Bergius. Veltman. Koniec i dogrywka.
Dogrywka, dogrywka. Okazja dla Holandii, David, okazja dobitka! 6-4 dla Holandii, 6-5 dla Holandii, przepraszam. 6-5 i Holandia prowadzi, jest blisko ćwierćfinału, brawo! Luuk de Jong. Okazja dla Holandii, jeszcze na dobicie, okazja, strzał! Klipoj! Druga połowa dogrywki. Przerwa w dogrywce. Druga połowa dogrywki, druga połowa dogrywki. Holandia zaczyna. Okazja dla Holandii na dobicie, okazja, Veltman po ziemi i gol! Jest 7-5. Czyżby to jest już ćwierćfinał dla Holandii? Chyba tak. Chyba tak. Joel Veltman, to już jest jego kolejny gol i myślę, że już Holandia w ćwierćfinale będzie. Ależ emocje. Jeszcze 20 sekund, 30 sekund dla Kanady. Okazja David, okazja dla Kanady. David. Strzał, jeszcze nie koniec. Cavallini, Cillessen, ale teraz kapitalna interwencja. Kontra David, 5, 6, 6-7. 6-7. Ale gol ładny. Czy zdąży Kanada? Raczej chyba nie zdąży tej kontry przeprowadzić. I Holandia będzie w ćwierćfinale! Tak jest! Holandia w ćwierćfinale Mistrzostw Świata, ależ to ładnie zagrali. Piękny mecz po dogrywce i Holandia melduje się jednak w ćwierćfinale, ale było nerwowo. Kanada jednak rozpacz, bo było wielka nadzieja, emocje, ale jednak głupie dwa straty w dogrywce, no i niestety no Kanada nie sprawiła kolejnej sensacji na tych mistrzostwach i odpadła, no taki jest futbol, przepraszam bardzo niestety. Holandia w ćwierćfinale zagra albo z Grecją, albo z Chinami. No co ja gadam? Z Ekwadorem zagra w ćwierćfinale. Holandia zagra z Ekwadorem w ćwierćfinale, z Ekwadorem. Z Ekwadorem, przepraszam, Ekwadorem, Holandia, Ekwador w ćwierćfinale. Ja się żegnam, do usłyszenia, cześć!